Witam Państwa serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem zajmę się bólami w pośladku. Ostatnio miałem taką pacjentkę, która skarżyła się na bóle w pośladku tutaj. W pierwszej wersji te bóle pośladka były związane z przykurczami w pachwinie, czyli jak ta noga po tej samej stronie były przykurcze w pachwinie, były zwyrodnienia stawów biodrowych, więc w tym kierunku poszliśmy. Pacjentka wykonała wszelkie ćwiczenia, jakie zadałem, i ciągle te bóle pośladka były. Ponieważ pacjentka no, ambitnie podchodziła do ćwiczeń, ja jej dawałem coraz trudniejsze ćwiczenia, no i na pewnym etapie doszliśmy do takiej sytuacji, że te tutaj przykurcze, które w pachwinie były, one się fajnie rozluźniły. Przykurcze, które były na pośladku, też się rozluźniły. Noga tutaj miała fajny taki zakres ruchu we wszystkich kierunkach. Pacjentka mogła stać całkiem nieźle, podczas leżenia ją nic nie bolało i ta noga w stawie biodrowym się całkiem nieźle ruszała. A bóle pośladka nadal występowały po kilkunastu krokach chodzenia. Jak zaczynała pacjentka, nic ją nie bolało, natomiast po kilkunastu krokach chodzenia się okazało, że te bóle dawały się jej we znaki i ostatnio jak żeśmy to analizowali, to się okazało, że po dwudziestu krokach, czyli szła sobie w miejscu raz, dwa, trzy, cztery, do dwudziestu i od dwudziestego kroku zaczęło ją boleć właśnie w pośladku. Ponieważ nie było do czego się przyczepić, jeżeli chodzi o staw biodrowy, w związku z tym pozostawała inna możliwość, że jest to problem od kręgosłupa. Problem od kręgosłupa powstaje mniej więcej w ten sposób, że pacjentka no, musi mieć jakieś przepukliny gdzieś krążka międzykręgowego i te przepukliny w pewnych sytuacjach uciskają na nerw, jest ból, w pewnych sytuacjach nie uciskają na nerw, bólu nie ma. I to jest takie, no powiedzmy, trudne do zlokalizowania, ale poszliśmy w kierunku tego, że jest to problem od kręgosłupa. W związku z powyższym pacjentce zadałem do wykonania kilka ćwiczeń na kręgosłup. Były to szczególnie ćwiczenia wyprostne w pozycji leżenia na brzuchu oraz unoszenie nogi w leżeniu na brzuchu, czyli tutaj pacjentka unosiła nogi do góry, prostowała się i się okazało, że ten kręgosłup się troszeczkę rozruszał. Następnie po rozruszaniu tego kręgosłupa zrobiliśmy test kontrolny, no i się okazało, że bóle kręgosłupa nastąpiły dopiero po sześćdziesiątym kroku. Czyli trzykrotnie za pomocą prostych ćwiczeń udało się przesunąć czas pojawiania się tych bólów w pośladku.
E, dalej e, drążyłem temat, e, o co chodzi z tym bólem pośladka. No i kiedy obserwowałem pacjentkę, to się okazało, że na początku jak ona szła, to trzymała się prosto. Natomiast w miarę upływu, jak dłużej chodziła, to to prosto zamieniało się w krzywo. Ja to pokazuję tak do przesady, ale chodzi o to, żebyście widzieli, czy zaczynała prosto, potem prosto zaczynało się krzywo. Oczywiście to odchylenie od pionu to było takie no, niezauważalne, musiałem się dobrze wpatrywać w jej ciało, no ale to było, ja widziałem to odchylenie, no i zrobiliśmy znowu ćwiczenia wyproste na kręgosłup i zrobiliśmy skłony w drugą stronę. Znowu udało się uzyskać efekt taki, że czas chodzenia wydłużył się. Więc byliśmy na dobrej drodze do sukcesu i w związku z tym, że kręgosłup się zginał w tą stronę, to zauważyłem i z biomechaniki bezpośrednio to wyginało, że lewa strona ciała, czyli po le- lewej stronie kręgosłupa, musiała być napięta. W związku z powyższym poprosiłem pacjentkę, żeby położyła się na brzuchu i zacząłem jej stosować masaż pleców. Oczywiście palpacyjnie sprawdziłem, jak to występują napięcia na plecach i się okazało, że po prawej stronie te plecy są w miarę miękkie, natomiast po lewej stronie te plecy były napięte. Kiedy masowałem troszeczkę głębiej, bo powierzchniowo było fajnie, ale kiedy masowałem głębiej te plecy po lewej stronie kręgosłupa, to pacjentka już sygnalizowała, że ją w tych miejscach boli. Czyli zobaczcie, problem w kręgosłupie, a ból w pośladku. Zasadniczo problem był gdzieś tutaj, no powiedzmy na tej wysokości, tylko że z tyłu, tak? Na, na tym obszarze, tak? Tylko że z tyłu. Kiedy się udało te plecy fajnie rozmasować, znowu ból się zmniejszył. Czyli koncepcja tego, że jest to ból pochodzenia od kręgosłupa, była jak najbardziej koncepcją trafioną i jest to, proszę Państwa, no taka nauczka dla wszystkich osób, które spotykają się z bólem pośladka, że szukajmy przyczyny tego bólu. Bo gdybym zastosował terapię, no powiedzmy punktów spustowych i spróbował e, za pomocą tej terapii usunąć bóle w pośladku, e, no naj-, najprawdopodobniej bym usunął te bóle pośladku do momentu, dopóki by pacjentka nie stanęła. Jak ona by stanęła, cała praca moja poszłaby w powietrze.
Ponieważ zająłem się przyczyną, a nie skutkiem, w związku z tym czas trwania tej terapii był związany z utrzymaniem prostej sylwetki. Jeżeli sylwetka była prosta, pacjentkę nic nie bolało. Jeżeli pacjentka się wykrzywiła, zaczęła się naturalnie wykrzywiać podczas chodzenia, bo tego nie kontrolowała, to automatycznie pojawiały się bóle w pośladku. Czyli na to, żeby zlikwidować ten ból w pośladku, to terapia punktów spustowych jest jak najbardziej dobra, ale w tym przypadku jest to leczenie objawu, a leczenie przyczyny to jest poprawa sylwetki, korekcja sylwetki, nie pozwalanie w czasie rzeczywistym, żeby pochylać się, tylko korekcja sylwetki, rozciąganie sylwetki, prostowanie sylwetki oraz sprawianie, żeby pacjentka to, co uzyska na łóżku, potrafiła przenieść na pozycję stojącą i w pozycji stojącej, żeby kontrolowała sylwetkę, żeby mogła chodzić w sposób taki naturalny, normalny. I teraz, proszę Państwa, zobaczcie, co się udało osiągnąć. Udało się zlikwidować bóle pośladka i kontrolować te bóle pośladka. I teraz nie byłoby w tym nic wielkiego, gdyby ta osoba miała dwadzieścia lat. Ale ta osoba, zgadnijcie Państwo, ile lat miała. Podpowiadam. siedemdziesiąt pięć lat. Ta pacjentka miała siedemdziesiąt pięć lat i zobaczcie, jak to w wieku siedemdziesięciu pięciu lat, kiedy dobrze trafimy w przyczynę problemu, udaje się zlikwidować najdziwaczniejsze bóle. W tym przypadku skupiliśmy się na bólach w pośladku, ale to również są bóle w innych częściach ciała, bo to nie ograniczamy się do pośladka. Jeżeli kogoś boli bark, trafimy dobrze w przyczynę, niezależnie od wieku, poprawiamy ruchomość barku. Jeżeli ktoś ma problem z biodrami, trafimy w przyczynę, poprawiamy ruchomość bioder, likwidują się bóle. Jeżeli ktoś ma problem w kolanie, trafiamy w przyczynę, likwidujemy bóle w kolanie. Problem z osobami starszymi jest taki, że te wszystkie złe wzorce ruchowe, stania, złe wzorce utrzymywania sylwetki, one są nawarstwione przez lata, czyli nasz umysł jest zakodowany tymi złymi wzorcami i wtedy no, po prostu musimy pracować ze złymi nawykami. A te złe nawyki łatwo jest wyeliminować, jak one są świeże, jak one są przez lata, no to wtedy jest to bardzo ciężko wyeliminować, ale da radę to zrobić, czego przykładem jest ta siedemdziesięciopięcioletnia pacjentka. Niesamowita sprawa. No i teraz wszyscy Moi znajomi mówią, że oni tracą energię, jak pracują z pacjentami. No ja, proszę Państwa, tą energię zyskuję. No jeżeli ja widzę taki efekt w czasie rzeczywistym, że pacjentka przychodzi do mnie z bólem pośladka i tam pośladek ją boli, chodzić nie może i tak dalej, a wychodzi bez bólu pośladka, mamy zdiagnozowaną przyczynę i dokładnie wiemy, co trzeba robić, żeby na długi termin tego bólu się pozbyć i to wszystko się dzieje w czasie rzeczywistym, w czasie wizyty, no to jest ogromna frajda, to jest ogromny power do dalszego działania. To są niesamowite rzeczy. Pacjentka jest zadowolona, ja jeszcze bardziej jestem zadowolony, bo udało się tej pacjentce pomóc poprawić jakość jej życia. I o to właśnie chodzi. Także pamiętajmy, mili Państwo, szukajmy zawsze przyczyny dolegliwości bólowych, bo ból to jest sygnał ze strony organizmu, że coś źle robimy. W tym przypadku mieliśmy ból pośladka, poszliśmy kierunek, bo ból pośladka może być od biodra albo może być od kręgosłupa. W pierwszej wersji wszystko wskazywało, że raczej to jest od biodra, bo były zwyrodnienia bioder, różne przykurcze, ograniczenia zakresu ruchu. Poszliśmy w tym kierunku. W zasadzie powinno być dobrze, ale do tego dobrze dużo brakuje. Szukamy innych przyczyn, bo to, co tutaj mieliśmy zrobić, już nie zaciemnia naszego obrazu. Więc tu mamy sprawę jasną. To, co mieliśmy zrobić w biodrze, zrobiliśmy i powinno być dobrze. Skoro nie jest dobrze, więc musi być jeszcze dodatkowa składowa, dodatkowa przyczyna tego bólu, która powoduje, że pojawia się ból przy pośladku. I ta dodatkowa przyczyna, skupiliśmy się na kręgosłupie i znalazła się w kręgosłupie. Gdyby się okazało, że popracowaliśmy na kręgosłupie, z kręgosłupiem wszystko elegancko, no to byśmy szukali jeszcze gdzie indziej, tak? A na razie zrobiliśmy działania skierowane na kręgosłup. Okazało się strzał w dziesiątkę. No i teraz pacjentka zadowolona, jeszcze bardziej jest naładowany pozytywną energią. Życzę Państwu miłego dnia i do miłego zobaczenia w następnym filmie. Oczywiście dziękuję wszystkim za komentarze. Do miłego zobaczenia w następnym filmie.